Witajcie w M P Moto. Dzisiaj mała wskazówka dla użytkowników Audi Q pięć, a być może nawet i Audi A cztery. W mojej Q pięć podłokietnik niestety nie jest przesuwny w żaden sposób, ale pokażę Wam, w jaki prosty sposób można to naprawić. Wykręcamy te dwie śrubki. Ściągamy podłokietnik. Wykręcamy kolejną ukrytą śrubeczkę. Okazuje się, że to jest śrubeczka, która blokuje możliwość przesuwu. Zakładamy. Skręcamy. Zamykamy. I nasz podłokietnik staje się komfortowy. W bardzo prosty sposób można również go zablokować, ale to ewentualnie następnym razem Wam pokażę. Miłego dnia.